Dawaj, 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 są bliziutko.
Siemanko, witamy na Pucharze Mazowsza w Legionowie. Ja co prawda dopiero przyjechałem, jest tak gdzieś środek imprezy, ale mam swojego agenta w terenie, także myślę, że coś nagrał i zaraz zobaczycie, co nagrał, a tymczasem zobaczcie, jakie mam po prostu idealne miejsce. Nie dość, że najbliżej startu jak się da, bo tu już jest szlaban i już się bliżej nie da, to jeszcze od razu przy toalecie, także no szczęście trzeba mieć, jak to mówią. Ja chyba jadę objechać trasę, bo okazuje się, słuchajcie, w ogóle, że to, co wczoraj nagrałem, to nie jest do końca trasa dzisiejszych zawodów. A przynajmniej nie wszystko, co wczoraj nagrałem, jest na dzisiejszych zawodach, także dobrze się przejechać. Ale i tak obejrzyjcie, jeżeli jeszcze nie oglądaliście. Zobaczycie, co oni tutaj na tym Legionowie mają.
Obchód trasy zakończony, dziewiąta czterdzieści osiem. cztery trzydzieści dwa kilometra i sześćdziesiąt w pionie. Do chodzenia trasa idealna. Juniorki młodsze, pierwszy start dzisiaj w liczbie sześć. Młodzicy i młodziczki. Oj Maćku, Maćku, objazd w czasie zawodów. Oj, oj, oj. Cześć. Tak. Najważniejszy jesteś ty dzisiaj.
Mało miejsc do wyprzedzania, pamiętaj o tym. Hop, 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 hop.
Jedź, Antek, jedź.
Dobra, to teraz y, jazda po prostej.
Meanwhile.
Słuchajcie, pokażę wam po prostu coś, coś pięknego teraz. To jest przykład...
Ja, no dzięki, ja jestem przystojny, mówię o sobie.
Ty nie, ty nie, ale to jest przykład tak zajebistej inżynierii, że musi po prostu się tu pojawić.
A, cholera. O cholera.
Zobaczcie.
Boże, K T M polecam, żaden N.
Z... Zobaczcie, co tu się dzieje. Zobaczcie, co tu się dzieje. Ogólnie problem był taki, że to był Seed wcześniej, teraz jest Fox.
Taka ciekawostka.
I one działają odwrotnie, w sensie Fox ma push to unlock, czyli jak wciskasz manetkę, to go odblokowujesz, a Seed ma odwrotnie. Ale że z tyłu Maciek ma RockShoxa, a z przodu Foxa, no i nie dało się tego zrobić na jednej manetce, to ma teraz jedną manetkę do, to jest do tyłu, to jest do przodu, a to jest do tyłu.
Ładnie. Aj. Do przodu, do przodu, o tak, a to jest do tyłu.
I teraz, żeby,
Tylko że odwrotnie działające.
czyli żeby odblokować przód, musisz wcisnąć i teraz jest odblokowany, ale z tyłu jak jest tak samo, to jest zablokowany.
Tak. Tak jest. Więc główka pracuje cały <laughs> czas w trakcie.
Więc jadąc musisz tak sobie cały czas yy, zmieniać.
E, tak. A czy myślę, że po miesiącu takiej jazdy to już tam wejdzie w nawyk, ale na razie czekam, jak wejdzie w nawyk.
Za, mies- za miesiąc Maciek będzie sklejał vloga i pisał Training Peaksa.
E, nie, jeszcze sprostowanie, sprostowanie da się to zrobić, żeby było na odwrót, tylko trzeba dwie części, trzeba wysłać do serwisu albo no komuś mądremu to wysłać, żeby to przestawił. No, że to się działo ostatnio, w trakcie ostatniego tygodnia, to jeszcze to nie jest zrobione.
No nie, no bo, no właśnie, no bo bo to nie chodzi, że Maciek tak lubi, tylko niestety jak jest okres startowy i po prostu jest od wyjazdu do wyjazdu, to jest krucho z czasem, nie?
Ale będzie. Ale teraz jest dobra rozkmina, trzeba przyznać. Niewiele czasu, no tak, tak.
Ale tak jest nawet fajniej, mi się to bardziej podoba.
Trzeba przyznać, że jest co robić w trakcie wyścigu, nie nudzi się.
I, i ja bym tego nie zmieniał, to jest, to jest cudowne.
No, piękne, <laughs> dziękuję.
Start elity kobiet. I start starszych chłopaków, czyli mastersów. Dawaj Grzesiu, dawaj, gonisz, gonisz, gonisz!
Dawaj, Klaudia, hop, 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 hop.
To chyba jakieś stare okopy. Tak to wygląda. Puśćcie, puśćcie gościa! Tego następnego też puśćcie!
Jedziesz! Czołówę leci.
Powodzenia!
Wzajemnie, nie daj się. Słyszałem, że niektórzy mają chrapkę.
Tak, kto tu? Gdzie? Nie ma.
Elita. Ciśnij, jezior, ciśnij, ciśnij, ciśnij!
Jedziesz swoje, jedziesz, jedziesz.
Dawaj Michał, brawo, ładnie. Hop, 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 hop.
Dawaj Karol, opaj, opaj, trzymaj się go. Dawaj topór,
Hop, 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 hop. Trzymaj koło Michał, hop, hop, Michał, dawaj. Trzymaj się go, Karol, trzymaj. Hop, hop, hop.
Nie szap za bardzo, bo ci braknie.
Dawaj, jak parowozy. Trzymaj Michał, ładnie koło.
Dawaj, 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 są bliziutko.
Cały czas tak samo.
Opaj.
Macieju z jeziora, ciśnij!
Czekają na ciebie, opaj.
Jedź swoje, jedź swoje. Dawaj Grzesiu, dawaj, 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 ładnie.
Dawaj Karol, mocno, dawaj, dawaj!
Dobrze Miśku, dobrze, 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 ładnie. Dobrze, dobrze. Dobrze, Krzysiu. czterdzieści sekund do mi... czterdzieści sekund do Łukasika masz. Super. Zajebista jazda, swoje jedź cały czas. Zjecie chłopaki.
Jak z tyłu?
Nie widać. Powiem ci na następnym kółku. Ty, zbliżasz się do Łukasika. Karol miał do ciebie pięćdziesiąt pięć sekund. Kamera cię lubi, Grzesiu, dawaj, dawaj.
No tak to jest właśnie. Dawaj Misiek, dawaj, dawaj, dawaj.
Drugi, trzeci, nie da się.
Uwaga, bo jedzie Maciej! Puścić Macieja!
W kategorii Elita Krzysztofa Łukasika J B G. Wielkie brawa, Krzysztof Łukasik. Filip Kuchcik. I jest Michał Topór na drugim miejscu. Wielkie brawa w kategorii Elita. Michał Topór. Drugie miejsce. Za Krzysztofem Łukasikiem i czekamy już tylko na trzecie miejsce.
Dobry wyścig. Tam minutę miałeś za Krzyśkiem.
Gratulacje.
No nie no, Krzysiek to był za mocny, bo...
Ale... No Krzysiek w Brnie wygrał, tak?
Kończymy, kończymy.
No, ale z nim umówmy się, przegrać to nie jest jakiś wstyd wielki.
No nie, raczej nie. Drugie, pięknie.
Dziękuję bardzo.
Czekam na Maćka.
Jakieś słowo?
Kurczę, jestem zadowolony. Dawno nie byłem tak zadowolony po wyścigu, naprawdę. Bo objechałem Karola, a jak wiadomo na polskim podwórku, jak objeżdżasz gościa z J B G, to masz potrójny respekt na dzielni, także to zawsze cieszy. Ale oczywiście cieszy dlatego, że mam Karola po prostu za mega dobrego zawodnika, który przez ostatnie tam dwa trzy sezony wydaje mi się, że chyba zrobił największy progres w Polsce, dlatego po prostu jakby jak się uda takiego kogoś objechać, to cieszy to trzy razy bardziej, nie? Może miał słabszy dzień dzisiaj, nie wiem, może po prostu był zmęczony po treningu, ale tak czy inaczej cieszę się.
Zapraszam w okolice podium najlepszych juniorów. Filip Sosik, Maciej Petrysiak
Także pozdro Karol, ale dzisiaj mam takiego małego achievementa.
i Leszek Jaśkiewicz.
<laughs> A ogólnie bardzo fajnie, tak swoim tempem.
W kategorii Elita
Jestem trochę zdziwiony, bo myślałem, że myślałem po prostu, że będę jechał i tylko będę klął na tą trasę i na te zakręty po prostu przez cały wyścig.
Krzysztof Łukasik, Michał Topór i Kamil Ostaszewski dojedzie. No i w kategorii Mastersów
A o dziwo całkiem fajnie udało mi się tak, taki rytm, takie flow, takie płynne, płynne tempo złapać. Może dlatego, że przyjąłem od początku, że nic na siłę i nie starałem się na siłę po prostu tych agrawek, tych zakrętów tam szarpać, miotać się, tylko bardziej po prostu skupiałem się na tym, żeby tam, gdzie jest kręto, oszczędzać siły, bo tam się i tak nie nadrobi, a zostawiać je sobie właśnie na te fragmenty, gdzie można przycisnąć.
Remigiusz Czok zwyciężył. Na drugim miejscu Rokosiński, na trzecim, na trzecim przyjechał na metę Przemysław Kolanowski, z tego co pamiętam, i ogólnie zapraszam w okolice podium.
No i mega fajnie wyszło, także, także super. Jak ochłonę, to może coś jeszcze więcej powiem.
Remigiusz J B G dwa.
Wzajem.
Zapraszamy, wspaniała trójka zawodników rywalizująca do samego końca, ale no nie ukrywajmy, Krzyś był jednak tutaj górą. Panów, bo często startują poza granicami Polski.
Brawo!
Słuchajcie, jakby to, że, to, że mam najlepszych fanów w Polsce, to jest jakby rzecz już wiadoma od dawna, ale i tak się pochwalę. No patrzcie, no, no naprawdę jestem w szoku. Także Hania, bardzo dziękuję.
Proszę.
No naprawdę, no, no szok, nie? <laughs> Nie, super. To, to gdzieś zawiśnie u mnie w pokoju, myślę. Oprawimy i, i będzie wisiało, bo jest fajne. Jesteśmy z Maćkiem dzień po na starcie maratonu M-Ligi. Maciek gdzieś mi zginął, bo on poszedł do swoich podopiecznych, ale zobaczcie, tutaj też jest impreza, także jeszcze wpadliśmy zobaczyć start. Właśnie chłopaki startują, chyba, chyba już nawet ruszyli, o. Słuchajcie, nadarzyła się idealna okazja, żeby przemycić dzisiaj troszkę walorów edukacyjnych, więc wrócimy sobie jeszcze raz do tej sytuacji. No i oto, o co tutaj chodzi, żeby wam przybliżyć właśnie kontekst tego wszystkiego. Na Pucharze Mazowsza Mastersi startują w jednym bloku razem z elitą. Po prostu kilka kategorii jedzie w jednym wyścigu, tam startują na przykład minutę, dwie po sobie. No i mastersi startują za nami, więc po pewnym czasie po prostu się ich dogania i się ich dubluje. No i ja tutaj akurat kolegę dogoniłem przed wjazdem w jedną z tych takich krętych sekcji. No więc standardowo e, najpierw było proszę, przepuść mnie. No kolega był dalej niewzruszony, więc ponowiłem gdzieś tam swój komunikat. Raz, drugi, trzeci. No twardo, bez żadnych reakcji. No i tak minęły dwa, trzy, cztery zakręty i na którymś kolejnym po prostu dosłownie wyłożył mi się pod koła, co właśnie widzieliście na filmiku. No potem oczywiście już pojechałem i generalnie już prawie zapomniałem o temacie, ale to nie był koniec, bo kolega przyszedł do mnie po wyścigu z takim troszkę wyrzutem, że słuchajcie, ja go straszę i żebym ja go nie straszył, bo ja go tak zestresowałem tymi właśnie moimi natarczywymi tutaj prośbami, żeby mnie puścił, że przeze mnie się wywrócił. I w tym miejscu zaznaczę jeszcze, że rozumiałbym to, gdybym na przykład zajechał mu i na dzień dobry udarł się na niego, żeby wyjechał z tej trasy, co zresztą potrafię zrobić. Miałem takie incydenty, bo nie jestem święty i tutaj nikomu nie mówię, że jestem. Ale akurat tym razem no, byłem naprawdę grzeczny i nie podnosiłem głosu, także argument był raczej cienki. No i że on by mnie przepuścił, kiedy byłoby miejsce, kiedy on uzna to generalnie za stosowne. Na co ja mu akurat odparłem, że no nie do końca tak to działa i teraz powiem wam, jak to według mnie działa i dlaczego uważam, że tak to jest. Słuchajcie, ja jako osoba, która kilka dobrych lat spędziła na ściganiu, na gokartach, na hali, tak totalnie amatorsko, Ale jednak jest to taki pierwszy minimalny level motorsportu i te zasady, nieważne czy w Formule jeden, czy właśnie na go-kartach, w takich kasztańskich zawodach są dokładnie identyczne. I tam wygląda to tak. Jak dostajesz dubla, to ten, który cię dubluje, ma absolutne pierwszeństwo. I ty masz mu z tej trasy, z tego toru zjechać. Zjechać na bok, puścić go, jeśli trzeba, to zwolnić. Po prostu masz zrobić wszystko, żeby mu ustąpić i go nie zablokować, nie spowolnić go. Tak to działa. Na torze dodatkowo macha się jeszcze niebieską flagą, ale nawet jak ktoś tam z tych marszali na torze nie zdąży ci machnąć, to i tak jakby oczywiste jest, taki jest savoir vivre, że ty masz zjechać, masz mu ustąpić, masz mu, że tak powiem, zrobić dobrze, żeby on na tym nie cierpiał. To jest twój obowiązek, a nie tego, który cię z tyłu nachodzi. Wiadomo, że na rowerach w terenie jest dużo ciężej, no bo jednak na torze zazwyczaj jest szeroko, nie ma krzaków, zazwyczaj po prostu jest gdzie puścić. W terenie, na takich wąskich trasach jak w Wiązownie, nie Wiązownie, tylko w Legionowie, przepraszam, ale ogólnie na Mazowszu, no pojawia się problem, że jak się wjeżdża w takiego wąziutkiego singla, to często nie ma miejsca na dwa rowery. I teraz trzeba rozróżnić dwie sytuacje, bo wiadomo, że też jakby nie ma co przekraczać pewnych granic, nie ma co przesadzać w żadną stronę. I jeżeli jest tak na przykład, że jest krótki fragment, gdzie jest naprawdę wąsko, ale załóżmy, że za dwa zakręty robi się szeroko i tam będzie gdzie puścić, no to oczywiste, że można tam chwileczkę poczekać i potem jak będzie miejsce, ta osoba cię puszcza i sobie jedziecie dalej. I spoko, nie ma problemu. Ale niestety na takich trasach jak w Legionowie, które składają się, że tak powiem, albo z fragmentów, gdzie jest po prostu szeroka leśna droga, a potem się wjeżdża w singla, który nie ma kilkunastu, kilkudziesięciu, tylko kilkaset metrów długości, to z całym szacunkiem, ale ja nie będę czekał, słuchajcie, yy, nie wiem, minuty, pół minuty, kilkaset metrów, aż wy łaskawie znajdziecie miejsce i tego nachodzącego z tyłu puścicie. No niestety. W tym wypadku ta osoba, która tego dubla dostaje, powinna na chwilę zejść na boczek, może nawet stanąć w krytycznym wypadku, ale to jej zajmie trzy sekundy, puści i możemy kontynuować wyścig. I to jest zresztą to, co powiedziałem temu koledze, że zastanów się, jakby co by wyszło lepiej, gdybyś ty na chwilę zszedł, nawet się wypiął, puścił mnie, ja bym pojechał, ty byś stracił trzy sekundy, ty byś się nie zestresował, nie wywróciłbyś się, ja bym się generalnie nie denerwował i każdy byłby zadowolony, a tak jeszcze biedny zaliczył glebę, tam widać było na filmie, że prostował kierownicę, także kosztowało go to sporo, sporo czasu. I przy okazji dodam taką bardzo pochwalną rzecz odnośnie wszystkich tutaj właśnie startujących na Pucharze Mazowsza, Że naprawdę była mega, mega kultura i wszyscy, czy to mastersi, czy to juniorzy, którzy też z nami jechali i też się ich tam potem doganiało, naprawdę puszczali po prostu od razu, bez gadania. Niektórzy nawet zanim się zdążyło w ogóle cokolwiek powiedzieć, dojechać, to już schodzili z trasy, stawali, czekali, aż się przejedzie. Napra- naprawdę klasa i ja wszystkim tym osobom mega dziękuję, naprawdę. Ja to szanuję, bo nieraz to naprawdę no, widać było, że ktoś już z dużym wyprzedzeniem stawał, puszczał, żeby po prostu nie przeszkadzać tej czołówce. I żeby nie było, że tylko ta osoba, która dubla dostaje, ma jakieś obowiązki i wobec niej są jakieś tam roszczenia, to dodam, że żeby to wszystko działało, także ten, który dochodzi, wyprzedza, dubluje, również powinien się zachować w pewien taki określony sposób. Więc żeby to fajnie wszystko funkcjonowało, musicie pamiętać o tym, żeby jeszcze w ogóle zanim do kogoś dojedziecie, jeszcze macie dziesięć piętnaście metrów, już go tam widzicie, ale jest jeszcze dystans, już wtedy coś tam krzyknijcie, powiedzcie puść proszę, jadę, uwaga, coś takiego. Wydaje mi się osobiście, że puść proszę to jest chyba najlepsza formuła, bo jednak to proszę to po prostu mega fajnie działa i też jak słyszysz coś takiego, to też dużo lepiej jest, mi się wydaje, kogoś puścić, bo to po prostu buduje taką miłą atmo-, atmosferę, nie? Także pamiętajcie o tym, żeby informować zanim. Też dlatego, że jeżeli ktoś jedzie i się ściga i tego dubla dostaje od innej kategorii wiekowej, która startowała za nim albo przed nim, to on też w tej ferworze walki no nie wie po prostu, kto za nim jedzie, tak? On może słyszeć, że tam coś już szumi, że, że ktoś do niego się zbliżył, ale on nie wie, czy to po prostu jest ktoś z jego kategorii być może, z kim on się ściga i po prostu no nie ma po co go puszczać, bo to też jest element tej walki w cross country, czy to jest ktoś z innej kategorii wiekowej, której, którą powinien puścić, nie? Dlatego wy powinniście się też odezwać, żeby on usłyszał na przykład, że to jedzie kobieta, że to jedzie facet, że to jedzie ktoś starszy, młodszy, żeby w jakiś sposób dotarło, że to jest inna kategoria i wtedy on może zareagować. Jeżeli nie dacie sygnału, to on was po prostu no nie puści. Popularnym zabiegiem jest krzyczenie lewa albo prawa, lewa wolna, prawa wolna, coś w tym stylu. Po prostu to oznacza, krzycie, jak krzyczycie lewa, znaczy, że chcecie jechać lewą i ta lewa ma być zwolniona. Natomiast w cross country kryje się w tym pewne zagrożenie. Po pierwsze takie, że czasem się zdarza, że jak komuś krzykniesz lewa, to on po prostu na tą lewą zjeżdża, bo nie do końca się dobrze zrozumiecie. A po drugie, no niestety przy takich wąskich trasach, no nie zawsze to jest tak, że no, da się tak na życzenie po prostu daną stronę zwolnić, więc ja wolę po prostu krzyknąć coś w stylu właśnie puść proszę, uwaga, zrób miejsce i jakby zostawić tej osobie z przodu po prostu pole do wyboru, niech sobie zjedzie na prawo, lewo, jak jej już tam wygodnie, tylko właśnie jeszcze z odpowiednim wyprzedzeniem i wtedy to zazwyczaj fajnie, fajnie działa. Jak Maciek wyprawiłeś?
Wypra- tak, tak, tak.
Podopiecznych puściłeś do lasu?
<laughs> Już jadą w lesie, teraz się tylko denerwuję. Co to będzie? Co to będzie?
<laughs> Czy wrócą do domu?
Czy wrócą? Czy trasy nie pogubią? Czy ze sprzętem wszystko ok? Bo o formę jestem spokojny oczywiście.
No, znaczy ty już swoje zrobiłeś, teraz są zdani na siebie.
Tak jest, dokładnie.
No.
Zobaczymy.
No, także kończymy naszego dzisiejszego vloga. Dzięki wielkie za obejrzenie. Oczywiście za kibicowanie wszystkim, którzy byli na żywo i trochę tam na mnie pokrzyczeli. Myślę, że nie zawiodłem, wy też nie zawiedliście. Zachęcam do zaglądania do opisu filmu, tam macie wyniki z wyścigu, tam macie kody rabatowe do marek, z którymi współpracuję, między innymi Trezado, Tripout czy też Abus. No i oczywiście, jeżeli chcielibyście coś mi dorzucić, być również częścią wszystkich moich, powiedzmy, sukcesów, mieć satysfakcję, że jesteście również moim sponsorem, to zachęcam do wspierania mnie na Patronite. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie. No i zapobiegawczo życzę Wam również wesołych świąt wielkanocnych, bo nie wiem, czy jakiś film się pojawi, ale jeżeli nie, no to wesołych i rodzinnych świąt. Nara.